Coś się stało, ktoś upadł. Jest tu bezpiecznie, nic mi nie zagraża. Halo, proszę pana, czy pan mnie słyszy? Halo? Proszę pana, proszę się obudzić. Halo? Nazywam się Jacek Wawrzynek, jestem ratownikiem medycznym. Na co dzień pracuję w pogotowiu ratunkowym. On nie reaguje. Zostań ze mną, dobra? Mogę potrzebować twojej pomocy. Masz telefon? Przygotuj telefon. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nie oddycha. Słuchaj, wiesz, gdzie jesteśmy?
Wiem.
Wezwij karetkę, powiedz, że ta osoba, do której wzywamy pomoc, ona jest nieprzytomna i nie oddycha, dobra? Jak wezwiesz karetkę, zostań tutaj ze mną, bo możesz mi być jeszcze potrzebna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3. Raz, dwa, trzy, cztery, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 4, 5, 6, 7, 8.
Czy udzielanie pierwszej pomocy to obowiązek?
Tak, tak mówi kodeks karny. To jest jasno zapisane w kilku paragrafach. Każdy z nas ma obowiązek udzielania pierwszej pomocy. Za nieudzielenie pierwszej pomocy kodeks przewiduje do 3 lat pozbawienia wolności, czyli całkiem dużo. Pamiętajmy o tym, jest to nasz obowiązek nie tyle moralny, co prawny.
Middle of the day, so I think I'll have a nap. That's gonna do me best, so I can power up.